Everybody on the floor! This is a robbery!
They will probably find us soon. Do you have more weapons? I can handle it.
It's probably the wind.
うんこしたいな。金を返さないと死ぬぞ。
やってみろ。
Give it up, Santa! 決して
決して
Właściwie jestem z Polski, ale moi rodzice byli Japończykami.
A to ci dopiero.
Coś my stało, chodźmy sprawdzić.
Ktoś ukradł pieniądze.
Ktoś ukradł pieniądze.
Nie może być!
Musimy połączyć siły.
Tak, to jedyne wyjście.
Dobra robota, kocie! Musimy znaleźć tego Mikołaja, który uciekł z pieniędzmi.